Siemanko, siemanko, w dzisiejszym odcineczku skończymy sobie to pole, bo to pole trzeba skończyć do końca tym traktorkiem. Może nam się uda. Tylko ciekawe, czy pójdzie ten traktorek w tym polu. No idzie, idzie bardzo ładnie. W dzisiejszym odcinku aktualnie no, zostało mi trochę e, tych balotów, tej kiszonki, tego, te, tej, tego siana. I chciałbym, wiecie co, moi drodzy, zrobić? Jedną rzecz. Sprzedać byki, które mam właśnie na pastwisku. Jest ich chyba z szesnaście sztuk. I chciałbym kupić mały cielak. Zobaczymy, jaka wyjdzie za to kwota. No i jak stwierdzę, że nie będzie tych pieniędzy, co ja bym chciał uzyskać za te, to po prostu zlikwiduję zwierzęta i nie będę miał żadnych byków, żadnych krów i innych takich dupereli, tak? Jedną rzecz, jedne zwierzęta, które jeszcze bym chciał mieć, to są kury, bo skórek, zawsze są jakieś jajka, zawsze coś tam jest. A mam tyle kiszonki, mam tyle towaru, że nie chciałbym tego po prostu zmarnować. Więc no. Tu sobie jedziemy. O Jezu, to jest tak strasznie, takie dziury są. Dobra. Tu sobie cofnę. Gdzie mam po prostu tu. No. Sobie zgasimy maszynę. Zrobimy jeszcze jeden dokład. Dołożymy po prostu. O. I kiszonki, i trochę, o, żeby zrobiło trochę tego. On robi właśnie w tym momencie. Niech sobie robi na spokojnie. Paszę. Mm, dobra. No, wyciągłeś się. Dobrze. Tak sobie wrzucę, żeby sobie jadły. Tu są nasze piękne byczki, tak. Nasze piękne byczki. O, słoma się im skończyła. Ale jedzonko chyba jeszcze jest, to dobrze.
Okej, tym będziemy już wyjeżdżać też, no. Po prostu skończę to, co muszę i powiem wam tak. A vida, a vida vercia, verci, czy jak to tam się no, mówi. Po prostu będę kończył z tymi bykami, z tymi krowami. To jest... Roboty jest full. A samemu, bo kumpel stwierdził, że jemu się już nie chce gospodarstwa mieć i to. No i po prostu. Mamy byczki, mamy byczki po paręnaście kilo. I są to ładne byczki, zaraz wam je tutaj pokażę. Tworzymy borę, oborę. No, z dwa tysiące po dwa tysiące, taki byczek sto. No tak, pa, parę kilo. I posprzedajemy je po prostu, no bo po co mi te? Nie dostanę dużo za nie, ale po co mi po prostu one, tak? I tak stwierdzam, raz, dwa, trzy, cztery, no pięć sztuk. I teraz jakbym sobie włączył czas, wam powiem, to czuję, że nie wzrośnie chyba cena za nie, ale zaraz się okaże, czy by cena za nie wzrosła. Zobaczymy sobie zaraz. Zobaczymy tak dwa dni, październik, no ma październik. No i teraz sobie pykniemy to. Czy jakaś cena wzrosła? Nic nie wzrosło. Tylko że mają osiemdziesiąt, no, te są starsze, to są dłuższe. No to ten już jest naprawdę stary byk. I powiem wam, że ta cena, no nic nie wzrasta, nie? Poczekajcie chwilę, moi drodzy, zaraz włączymy czas. Niech sobie ten czas tak napieprza. Mniejsza o to. I zobaczymy, czy w ogóle ta cena będzie wzrastać przy tym. Bo widzę na moje, że w ogóle nie wzrasta. No nie wzrasta ta cena, nie? Tak jak byki stoją, tak stoją i nic. Cena wzrasta, tylko pieniądze się naliczają, to jest bez sensu. Bo ja nie potrzebuję tych pieniędzy. No widzicie, byk sobie już tu leży na spokojnie, odpoczywa na transport. No to co? Lecimy z tymi bykami, bo te byki to, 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 to już są stare byki. Trzeba je sprzedać. Są mi niepotrzebne. A kupimy sobie parę cielaczków. Zobaczymy, czy to są samce, czy samice. Powiem wam tak. Wow.
Mamy jednego byka, który sobie tu pięknie odpoczywa. Yy, no powiem wam inaczej. Sprzedam go też. I zrobię to jeszcze inaczej. Cyk. Cyk. Byk sobie poszedł. Ja sobie teraz tu zajrzę. Tu. Tu. Cielek, cielak samiec, byk, cielak, samica. Kupimy sobie tych, tych tu z trzynaście sztuk. Mamy dziewięć tysięcy ileś. Dobra, mniejsza o to. Mamy cielaczki. Elegancko. Od razu. Co na starcie? Kiszonka. A jak to cielaki będą sobie jadły, tak? I będzie ogień od razu, mam powiem tak. Bo cielak to lubi jednak i cielak też cielak, cielak zje. Dostaną mięsa i zaraz je sprzedamy. Tak wam powiem tylko, nie? A są ładne te gnidy. I powiem wam tak inaczej. Słomy to jest full. Bo to jest słoma nie kupiona, a zwieziona z pól. Co kupiłem, to tylko kupiłem, powiem wam, kiszonkę. Kiszonkę. I naścielimy ładnie i powiem tak wam, moi drodzy, że jak się chce mieć zwierzęta, trzeba o nie dbać. Mamy tu takie te nasze piękne gnidy. To weźmiemy, bo tego już nie jedzą w ogóle. Prawie że. Stan, stan. Są małe cielaki, ładne to. Elegancko. Piękne cielaczki sobie odpoczywają. Ja ogólnie kupuję od sąsiada kiszonkę, więc wszystko idzie pięknie i pomyśli. A cielaki są ładne. Wow. Nie wiem jeszcze, ile będzie mi to zajmować. Bo chciałbym się zająć w końcu hodowlą Hodowlą, hodowlą <clears throat> pięknych zwierzątek, czyli kurek, bo świnki mam, ale świnki mam chyba cztery tylko, cztery lochy. Takie już. I warchlaki też, nie? Cyk, cyk, cyk. Elegancko. Dobra. No. Polecimy to grubo. To może jeszcze mleka by dadzą, dają jak urosną. Takie, a takie. No takie cielaki, no to jest naprawdę full. Jeszcze bym musiał przywieźć paszę do cielaków, bo to jednak są małe cielaki. A że chodzą tak po zagrodzie, to niech se chodzą, nie? Elegancko. Trochę, powiem tak, trochę tej paszy idzie na te cielaki. <laughs> Nie spodziewałem się, że tyle aż, ale idzie, idzie, idzie. Zobaczymy, ile pójdzie tego, bo jestem w szoku wręcz, że tyle tego idzie. Gdzie jeszcze mam tam jedzenie do nich, ale to aż mnie zszokowało. No to już chyba jest graniczność. Chociaż... Dobra, jak tak jest, to one nic nie zrobią z tym. <clears throat> Teraz trawy by się przydała, a trawy nie mamy. Czy jest tu trawa? Nie ma tu trawy. A trawę, no w sensie siana to my mamy tu, bo tu jest jeszcze taki... Przywiozłem, bo wiedziałem, że będzie za mało tego. I tak już wiedziałem o tym, że trawa też to dobrze zrobi. Aktualnie trawa była najtańsza, bo wam powiem, że niedużo kosztowała. Damy tym naszym stworom jeść, bo głodne są. Widzieliście, stare było, trzeba sprzedać. Wiecie co wam powiem? Trzeba odpalić Vistulkę. Bo ja koło domu zapomniałem, że mam... O Jezus. Zapomniałem, że koło domu mam rzepak. A uszykowałem Poloneza na sprzedaż. Muszę połowę sprzętu posprzedawać, bo trochę tego się tutaj ładnie narobiło.
O Jezu, o Jezu, o Jezu. Vistula już kopcił, to już stary kombajn. Będziemy go sprzedawać i kupować nowy. Jezu, nie. Jezu, jakbym trzy uderzył w mana, to by mnie szef zabił. To są szefa dwa samochody, wam powiem, i nie chciałbym raczej, żebym, żebym tam ja dostał. Widzieliście? Jeszcze żeście trafili na koszenie rzepaków. Oj, Vistula to kopci w cholerę. A się kopci. W sensie kurzy. Ale spokojnie, to są Vistuli już ostatnie dni pracy. Bo mam nadzieję, że będzie już sprzedana. Zanim tutaj to skoszę. O, trochę tego mamy. Jezu, ja tu nic nie widzę. Tak się kurzy. Znacie wszyscy ten kombajn, nie? Tą piękną Wistułkę. No jakby jej nie znać. Tej pięknej Vistuli. Vistula to się aż kopie tam. Kurde, kierownik zostawił tu, ja pierdzielę. Ej, wiecie, ogólnie zatrudniłem gościa, który miał mi tu zrobić. No i mówię, no jak pan skończy bronować, to niech pan odstawi to mi na gospodarstwo. Gościu odstawił tu przy polu i sru. Ale agent, widzieliście takiego agenta kiedyś? Bo ja nie bardzo. Ale się kurzy, to ja nie wiedziałem, że aż tak. dwanaście procent. Jestem ciekawy, w jakiej cenie jest rzepak. Będę sprzedawał rzepak, to więc raczej się dowiem. To nie jest chyba drogi. Z tego co mi wiadomo. W zeszłym roku nie był taki drogi. A w tym to nie wiem, jak będzie wyglądało.
No, to pole to jest tragedia. Jak dla mnie. Tu też jest moje drugie pole, a tu na tym polu nic nie robiłem. No, do tego dostępu nie masz terenu, no zwykle. Wiecie, co jest najlepsze? Kupisz pole, a mi pokazuje, że do tego dostępu nie mam terenu. I to mnie strasznie dziwi. Dlaczego tak jest? Nie wiem. Ale mam nadzieję, że trochę dużo dostanę pieniędzy, bo jednak powiem wam tak, nawoziłem tu gnojowicy i wszystkiego i widzę, że ten rzepak jest ładny. No tam świnie się wylegują. Zobaczymy, ile dostaniemy. Na tonie. To drzewo mnie strasznie denerwuje, nie? To drzewo to jest masakra. No, tu postawiłem chlewik taki mały, bo nie miałem już miejsca i pomysłu, gdzie trochę muszę jeszcze wyrównać ten teren tu. Ale aż trudno. Zaraz tak to będzie tutaj robione to. The K-Oak. Dobrze, moi drodzy, życzę wam miłego oglądania. Bo ja sobie skończę to pole, już wy tego nie będziecie widzieli. Będziecie widzieli w następnym odcinku. Jak już po prostu będę sobie tutaj bronował.
Będę się starał wstawiać odcinki co dwa dni, żebyście mieli tego oglądania trochę. Jest godzina, moi drodzy, no już pierwsza w nocy, a ja o pierwszej w nocy to nagrywam dla was. Więc no, pozdro. I wam powiem, że no grubo. Ale ja jako ja lubię nagrywać takie rzeczy i nagrywam dla was. Vistulę będę sprzedawał i będę kupował albo Dominatora, albo jeszcze nie wiem co, ale wiem, że coś na pewno kupię. Bo jak to tak może być? Na gospodarstwie bez kombajnu. A Vistulka już trochę ze mną jest. Z dwa lata czasu. Jak przeliczyć, no. A wiecie, co jest najlepsze? Od samego początku, kiedy kupiłem tą grę, to to jest moja trzecia mapa. Więcej map nie robiłem. I ponad rok czasu na tej mapie gram. Non-stop. I powiem wam, że fajnie się gra na tej mapie. To jest mapa Kolonia. Jeśli ktoś by tam sobie chciał. I ta mapa jest po prostu, no dla mnie jest super. Nie wiem, inne mapy, ale tak mi nie podchodziły jak ta. Taka stara, tak, takie fajnie tutaj tego wygląda. Dobrze, moi drodzy, skończę te koszenie i będę się z wami żegnał. No i co? No i trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym odcineczku. Zostawcie subika, łapkę w górę. No i oczywiście komentarz. Trzymajcie się, cześć.